Dzień dobry. A oto kolejny odcinek z One Piece na konsolę Game Boy Advance. No i co? Dzisiaj mamy pierwszego września. Czekajcie, jeszcze sobie stoper włączę. Stara, stara metoda. Eee... Okej. Dzisiaj mamy pierwszego września, nie wiem kiedy to oglądacie, nie wiem kiedy to wrzucę, ale staram się naprzód yy, odcinki nagrywać. Więc no, wakacje się skończyły, ale nie dla mnie, bo ja już dawno nie chodzę do szkoły. No ale dla młodszych ludzi, widzów wakacje dobiegły końca. Ale nie martwcie się, bo przychodzi jesień i na jesień, jesienią właściwie będą wychodziły bardzo ciekawe gry. Więc pocieszmy się tym faktem. <laughs> Dobrze, zacznijmy. Arlong Park. Aha, w poprzednim odcinku zwerbowaliśmy Sanjiego do załogi. Wypłynęliśmy z nim w morze. Mamy kucharza, właściwie Luffy ma kucharza. No i płyniemy do Arlong Park. A dlaczego? Dlatego, że Nami podczas... Kiedy Luffy walczył z Don Kriegiem, to Nami zabrała statek Going Merry i popłynęła sobie do Arlong Parku sama. Nie wiadomo z jakich przyczyn. No i Luffy, Zoro, Sanji i Usopp postanowili, że popłyną za Nami do Arlong Parku, żeby dowiedzieć się, o co chodzi, dlaczego porwała statek. No dobra, zacznijmy sobie. Jest załoga. Ty, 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 ty. Też kolejny fajny soundtrack. Ty, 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 ty. Okej. Okej, mamy nowego skilla. Spear. Włócznia, tak? Gumowa włócznia. Okej, o, Johnny i ten drugi, nie pamiętam jak się nazywali, to są koledzy Zoro. That woman was one of Arlong's, you've been dubbed. Okej. Lecimy. Teraz oczywiście w Arlong Parku jest taki ryboludź, bo w One Piece też mamy, zapiszę sobie, mamy też ryboludzi, czyli można powiedzieć, że y, ryby, które mają, po prostu mają cechy człowiecze, nie? Czyli taki ryboludź na powierzchni oddycha płucami, a w wodzie skrzelami, czyli oni na przykład mają przewagę w wodzie, bardzo dobrze biją się w wodzie, na lądzie trochę gorzej, ale też sobie radzą. No i Arlong to jest taki bardzo zły pirat, praktycznie chyba najmocniejszy pirat, pirat na morzu East Blue, z którym Nami ma porachunki, z którą, z którym ma związaną jakąś przeszłość. No i tutaj nasi wrogowie to będą ryboludzie, proszę bardzo. Ale chyba nie są zbyt mocni, jak widzę. Albo to mi się postać tak wzmocniła, jeśli chodzi o Luffy'ego. O.
Ale jak widzę, yy, no to na ten moment nie są jacyś silni. Oczywiście Luffy jako osoba władająca owocem, posiadająca moc diabelskiego owocu, musi uważać na wodę. Tym bardziej, że ryboludzie mają przewagę w wodzie. Okej. Okay. Chyba jesteśmy blisko rezydencji Arlonga. No i co mogę powiedzieć? I jest taka sytuacja, że Luffy przypłynął z Sanjim i z resztą do Arlong Parku. No i yy, była osoba, chyba siostra Nami, która tłumaczyła, o co chodzi, dlaczego Nami chce się zemścić. Oczywiście Luffy, jak to Luffy, miał gdzieś tą sytuację, nie chciał w ogóle słuchać, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Mm, no i przez to, że nie chciał słuchać, moment, czekajcie, przez to, że nie chciał słuchać, yy, nie dowiedział się, o co chodziło. Do czasu oczywiście. Na razie nie mogę wam więcej zdradzić. Bazuka. Pyk. Dobra. Okej. Okej. Okej, mamy z góry atak. Mhm. Na razie jakoś idzie, jest gitara. Już, że się no, mi postać wzmocniła. Tu, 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 tu. Okej. Okej. Pyk. Dobra. Już. O, widzicie? Wzmocni- mam też więcej możliwości ataków, bo mam teraz cztery łezki, a nie y, trzy, jak miałem w poprzednim na dole. No i też życia mamy trochę więcej, więc od tego momentu nasza postać jest ewidentnie mocniejsza. A to się przyda, bo Arlong jest naprawdę trudnym bossem. Nie wiem, czy trudniejszym od... Na ten moment Buggy był najtrudniejszym bossem dla mnie. O, jest i Nami. No i Luffy chce porozmawiać. Nami, dlaczego to zrobiłaś? Zobaczymy, czego się dowiemy. What do you want? Czego chcesz? Oczywiście Nami jest bardzo tutaj zdruzgotana, smutna i mściwa. Też w niej jest dużo agresji, no bo to, co Arlong jej zrobił, no to, to, to jest coś naprawdę niewybaczalnego. I'm quit your group, now just leave this island. No, Nami mówi, że wychodzi z załogi Luffy'ego, że teraz on może zostawić tą wyspę i dać jej święty spokój. Oczywiście Luffy tego nie zrobi, no bo jak to tak, bez żadnego wytłumaczenia odchodzisz? No i tyle, nie przekonamy jej na razie. Będziemy musieli to zrobić czynami. Także, no, fight. Hmm, słabi ci ryboludzie. Dlaczego oni są tacy prości, to mnie zastanawia. Mhm. Dobra. Możemy zrobić już kolejny atak. Pyk. Dobra, mamy. O. Okej.
Ty, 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 ty. Mhm. Okej. Musimy się wspiąć, zapiszę sobie grę. Mhm. Ajajaj, źle. Dobra, zróbmy to w ten sposób może. Tutaj mamy w skrzynce coś. Onigiri, dobra. Aj. Ty, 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 ty. Mhm. Mamy, nie, nie wejdziemy wyżej. Ale pójdziemy sobie tutaj. Arlong Park. Jest Usopp. You can count on me, Luffy. Dobra. Użyjmy Usoppa w jakichś super atakach, zobaczymy. A tu coś było? Jakiś ryboludź. <laughs> Ciekawe. O, tutaj jest ślisko, tutaj trzeba o, uważać. Mhm. Ojej, oj. Nie, nie. Jeszcze raz. Właśnie to jest to... Ała, cholera. Mm, źle. Mhm. Okej. Aj, no nie mogę wskoczyć, cholera. Op. Okej. Okej. Dobra, udało się. Ała, giń. Dobra. Skok. Czekajcie. A, dobra, to jest tylko ta chorągiewka, okej. Góra, góra. No i tym teraz e, Luffy biegnie, żeby dowiedzieć się, znaczy dowiedzieć się, właściwie nie dowiedzieć się. O, jest Hachi. Hachi to jest jeden z podkomendnych, że tak powiem, Arlonga. Należy do jego załogi, też jest ryboludziem, właściwie ośmiornicą. No, co ja mówiłem? Aha, że Luffy biegnie, yy, żeby dowiedzieć się, o co kaman, nie? Jakby. Na razie na początku miał to w dupie, ale potem jak pogadał z nami, to się dużo zmieniło. Yy, dobra, tutaj sobie wskoczymy, jest kolumienka. A i jeszcze raz. Mnie to irytuje. Mhm. Dobra, na pancza jednego zszedł. Tutaj będzie kolejny. Aj nie, nie udało się, no trudno. O, mamy pełen ten, możemy atakować. Wow. Mhm. Góra, góra, góra. Jeszcze raz. Matko. O. Super, brawo ja.
Jumping? Nie, no szczyt wszystkiego. Niemożliwe, żeby mi się tak nie udało. Hop, dobra. Usopp. Okej. Jakoś pykło. <laughs> Usopp chciał dodatkowy atak. Dobra. Cyk. Biegniemy dalej. A nie mogę z tymi ryboludźmi nic zrobić. Aha, bo tutaj mi się dopiero zapisało. Boże, jedyny. A zobaczmy jeszcze raz Usoppa. Mamy, dobra, dostałeś. Zmieńmy na Luffy'ego. Okej, udało się. Ich lepiej na odległość, bo skaczą. Dobra, o, drugi. Dobra. Będzie coś? Nie, nie będzie. Basen. Oczywiście, jeżeli chodzi o tego Hachiego, o tą ośmiornicę, to on na początku myślał, że Zoro jest dobry, bo Zoro tutaj przyszedł, nie wiedział dokąd iść, bo Zoro ma problemy z orientacją w terenie. Hachi go zobaczył, mówi, możesz tam iść, tam znajdziesz to, to i tamto. A Zoro mówi, a w porządku. Ale potem się okazało, że Hachi nie był złym ryboludziem, tylko Arlong go zmanipulował. Mm. O, jest i on. Aj. Dobrze, że mnie nie trafił. Z nim ogólnie walczył Usopp, bo tutaj się tak podzielili, że na każdego ryboludzia y, tych, tych najsilniejszych od Arlonga przypadało na jednego załoganta z Luffy'ego, więc było od Luffy'ego, przepraszam. Mhm. Dobra. Na razie idzie jakoś bardzo łatwo. Nie wiem dlaczego. Ty, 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 ty. Mhm. Dobra. Giń. Dobra. To jeszcze dostaliście fronta. Usopp? Dobrze, Usopp. Bazuka. Okej. Dobra. I wszystko. Idziemy dalej. Może się czegoś dowiemy ciekawego. Mm, mm, mm. O, coś jest wyżej. O. Ciekawe, czy będziemy się mogli dostać. Oho. Jabłuszko. Jabłuszko zawsze na propsie. Dobra, nieważne. Ajajaj. Jeszcze raz nie to. Tutaj się nie dostaniemy. To przejdziemy może dołem. Baseny, baseny, bardzo fajny level design. Mury, baseny, baseny, mury, au.
Mhm. Tego prawdopodobnie tego kulę mógłbym odbić fusenem, w sensie balonem. Aha, dobra, przejdziemy tędy. Hop. Teraz pasuje, teraz będę mógł się odbić. Dobra. Przejdziemy dołem. Jumping, jumping, tutaj i cyk. No jeszcze jakbym zrobił to poprawnie, to może miałoby to sens. Okej. Źle. Musi się, muszę się przetoczyć do końca. O, i teraz tu nie zejdę. O matko, zapiszmy może. Bo to nie ma sensu. Cyk, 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 cyk. Teraz musi się udać. Jest, dobra. Okej. Kręcący się balon. Mhm. Dzwon, dzwon, banią, bania. W dół, w dół. O! O! No to ładnie się dostałem. Okej, ale nie za bardzo chciałem tu jednak być. Musimy się cofnąć całą drogę. Au. Wracamy. Bazuka. Nie będę się z nimi bawił. Dwa proste dostałeś. Ono. Bra. On leżał, więc nie dostał, ale to nic. Dobra, przeskoczmy ich, bo to nie ma sensu. Cofamy się. I w prawo. Ono. Pistolet. Cyk, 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 cyk. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Czy znajdziemy jeszcze jakiegoś załoganta, żeby móc go użyć? Bo na razie mam tylko Usoppa. Chciałbym może jeszcze jakiegoś Zoro. Sanjiego też by mi zależało, bo jeszcze nie widzieliśmy, jak Sanji się bije. O jest. Źle w ogóle w to wszedłem. Pamiętacie, jak Andrzej Gołota walczył z Saletą? Chyba z dziesięć lat temu, nie wiem, czy ktokolwiek to pamięta. Tam on przegrał tę walkę, nie? I go pytali, co się stało, panie Andrzeju. A wiecie, co Andrzej odpowiedział? No, źle w ring wszedłem. I ja teraz miałem to samo, źle w ring wszedłem. Więc... Dobra. Eee, tędy? Boże, ta kula, ale mnie to wystraszyło.
No, co tu jedzonko? Onigiri. Dobra. Łatwy ten poziom, jakoś tak jestem dziwnie... O. Jestem dziwnie miło i jednocześnie niemiło zaskoczony. Bo tak myślałem, że będzie większe wyzwanie, ale dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Jeszcze jest Arlong do pokonania. Arlong. Bazuka. Padliście? Padliście, wszyscy, wszyscy weszli. Reakcja łańcuchowa bazuki. Dobra. Co tutaj mamy? A widzicie, w tle jest krzaczek. Na tym krzaczku rosną pomarańcze. I Nami bardzo lubi pomarańcze, to jest jej ulubiony owoc, bo kiedyś jej przybrana matka hodowała pomarańcze. Niestety została zabita przez Arlonga. Mówiłem, że Arlong, Arlong to jest kawał sukinkota. No i Nami przez to, że jej matka została zabita, no chciała się zemścić. W sumie wstąpiła do załogi Arlonga, ale Arlong ją wyrolował. Jest siostra Nami. Nami does not want to see anyone else killed by Arlong. Właśnie, to jest to. You understand? Just leave this island. No ale Luffy jej nie posłucha. To nie jest styl Luffy'ego. On będzie chciał Arlongowi nakopać do dupy. No i wszyscy mówią Luffy'emu, odpływaj z tej wyspy, nie masz tu czego szukać i tak dalej, i tak dalej. Ale Luffy oczywiście ma swojego nawigatora, swoją załogantkę i on bez niej nie odpłynie, tak? Więc jest to o tyle fajne, bo rozum- ja na przykład bardzo lubię postać Luffy'ego, mimo że nie jest moją ulubioną postacią w anime One Piece, to bardzo go lubię, dlatego że mo- może i on nie jest zbyt bystry, ale y, jest bardzo uczciwy, jest bardzo zdeterminowany, uparty i przede wszystkim lojalny. I to jest, są największe cechy Luffy'ego, że on, dla niego liczą się bardzo słowa, bar- przepraszam, dla niego się bardziej liczą czyny, nie słowa. I on nie będzie tolerował pewnych niefajnych zachowań. Czekajcie, bo coś mi tutaj nie pasuje. Yy, źle zrobiłem, bo chciałem skoczyć na górę. Bra. Yy, front kick. Okej, teraz tu skoczymy. Nie będziemy tego niszczyć. Może coś być na górze fajnego. Okej. O, Zoro, no i super. Brakowało mi ciebie, many. Kto coś jeszcze będzie? Uhu. Nie. Boże, źle. Muszę się dostać jeszcze wyżej. Tutaj. Jest zero, zero, zero. Dobra, zero. Okej. Zapiszmy. Dobra, teraz się uda. No niekoniecznie się udało. Zapiszmy bliżej. Hop. Źle.
Aha, można się bardziej wyginać. Okej, jesteśmy. Super. Dostaliśmy, jest, dobra. Jeszcze wyżej mogę, to też jest ciekawe. Rozbujajmy się bardziej. Okej. Nie, chyba jednak nic z tego nie będzie. Pyk, pyk. Albo będzie. O, moneta, super. Zapiszmy grę. Nie, to już nic. No i git, dobra. Przynajmniej Zoro zebraliśmy. Jeszcze Sanji by się przydał, bo on też się bardzo dobrze bije. Dobra, możemy wrócić. Zniszczyć beczkę, zapisać, idziemy dalej. Dobra. Wszystkie beczki, ale nie, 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 nie z tymi beczkami to tak bym nie szarżował. No już trudno. Okej, mamy. Mamy, pasek się naładował. Zapis? Nie, nie możemy. Dobra, czyli dół. A, Sanji, what do you want to eat, guys? Co chcecie jeść? I Luffy zawsze mu odpowiada Sanjiemu to samo. No ten taki kawał mięcha z kością. Okej, i teraz możemy używać też Sanjiego. Używamy Sanjiego. Yy, pokażę wam w ogóle, jak się Sanji bije. Pierwszy atak Sanjiego, kopnięcie, pyk. Dobra. Też muszę naładować drugi pasek, żeby pokazać wam drugie jego kopnięcie. Okej, pokażę wam. Drugi atak. O, aha, zostawia mi jedzenie. Dobrze, w pierwszym atakuje, a w drugim zostawia mi jedzenie. To jest bardzo przydatne. Nie w tę stronę zrobiłem, Boże. Dobra. Ruszamy. Ty, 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 ty. Więc dobrze mieć Sanjiego pod guzikiem, bo jak będziemy mieli mało życia, to będziemy mogli zjeść sobie kurczaka. Dobra. Jesteśmy? Nie, jeszcze nie jesteśmy na miejscu, ale niedługo będziemy. Ty, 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 ty. Giń. Aj, giń. Ej, to jeszcze go nie zabiłem? Co jest na dole? Nic.
Okej, giń. Zginął w końcu. Wytrzymali są ci, co, co strzelają kulkami wodnymi, są bardzo wytrzymali. O! Powoli. Tutaj trzeba będzie się pochwalić skillem. No, jak się pochwaliłem skillem właśnie. Mm-mm. Zły timing. Jak są szczęki teraz. No nie, no ale jak ja mam to? Aha, dobra, wiem. Boże. Jednak nie. Jeszcze hitbox mnie... A, za długo. Jest, dobra, udało się. Pistolet. Hop. Giń. Dobra, mamy. Mm, źle. Czekajcie, muszę wyczuć moment. A, nie te, nie tak, cholera. Nie. Matko. Jest, udało się, super. Dobra. Aj, nie tak. Sanji! Do, dobrze, ale combo weszło zajebiste. Dobrze, dostałem, ale Sanji. Oczywiście Sanji walczył z tym karate. To był karate ryboludź chyba. I pokonał go. Dobra. Lecimy dalej. Cyk. Dobra, zmienię sobie na Zoro może, bo Zoro nie używaliśmy jeszcze. Ale w sumie nie za bardzo mnie interesuje, co jest w tamtej skrzynce. Zoro. Dobra, skasowałeś ich, super. Front kick. Okej. Spear. Yeah, dało się. Włócznia. A! No tak, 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 tak. Czekajcie, ja sobie jeszcze pójdę. A! No nie, no nie może tak być. Okej. Kolce, okej. Okej. A! <laughs> To będzie trudne. Nie, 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 nie. Czekajcie jeszcze raz. Czyli trzeba zrobić tak. Tu sobie skoczyć, tu skoczyć, tu skoczyć, tu, tu skoczyć, tu skoczyć. Dobra, mam save. A, jest, proszę bardzo. O, mięsko! Super, mamy pełno życie. A, jeszcze raz. No to mi nie wyszło. Dobra, cyk, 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 cyk.
Okej. Okej. Dobra, jesteśmy. Dalej. Pełno życie. Mm-mm, nie w tę stronę. Fizyka. Fizyka w tej grze akurat jest dobrze zachowana. Musimy w tę stronę, żeby... O właśnie. Miało to sens. Eee, czy skoczymy da wyżej? Nie, nie skoczymy, ale idziemy dalej. Tutaj skok. Proszę. Combo. Git. Weszło, weszło. Mhm. Mhm. Czekajcie, ja muszę sobie jedną rzecz jeszcze sprawdzić, czy jak tam spadnę? Tak, jak spadnę, to spadnę, nie? Ale nie, my się dostaniemy jeszcze troszkę wyżej, nie musimy tutaj. A właśnie, jest moneta. Dwie monety, zajebiście. Dobra. No i jesteśmy. Co dalej nas czeka? Czy kolejny ryboludź od Arlonga? Biegniemy. Znowu ty, znowu ty. A wiecie co ja zrobię? Wczytam sobie, zmienię na Usoppa i zrobię kanonicznie, żeby Usopp go uderzył. Też mam strzałę. Proszę. A. Aha, dostałeś. Dobra. Znaczy strzałę. Nabój właściwie, nie? Usopp strzela jakimiś kulkami, nabojami. O jest, o Boż. Mm, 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 mm. Bardzo długa ta mapa, mimo że nie jest taka trudna, to wydaje się bardzo długa, wam powiem. Znowu trzeba użyć fizyki gumy. Hop, hop. Przeturlamy się. Dobra. Tu się coś zapiszmy. O. Aha, i tam jest zakończenie mapy, tak? A jak mam się tam dostać? Hop. A, wiem już o co chodzi. Dobra. Doskonale wiem. Żeby zakończyć mapę, to trzeba to zrobić w ten sposób. No, wycwanili się nieźle. A jednak nie. Coś mi tu nie pasuje, wiecie? Czekajcie, ja sobie skoczę. Nie, to jednak nie podziała. No, trzeba iść górą, mimo wszystko trzeba iść górą. Ciekawe, że... Aj. Mm, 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 mm. Czy ktoś to może zrobić? Może Usopp strzeli? Nie, nie Usopp. A Zoro może to zrobić? Nie, też nie. Dobra, jeszcze raz. Mm. Hmm, cholera, nie wiem, jak się tam dostać. W ogóle dlaczego? Bo trzeba jakoś zniszczyć T T T, nie? O, udało się, super. Dobra. Mm. Okej, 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 dobra. No i super. Zakończyliśmy pierwszy poziom w Arlong Park. Był dosyć długi, ale nie za trudny. No i co wam powiem? Mm, teraz, kiedy Nami tak sobie, wiecie, troszeczkę oszukała, troszeczkę okłamała e, Luffy'ego i resztę i poszła na układ z Arlongiem, w którym Arlong ją oszukał. Rozpłakała się i nie wiedziała, co zrobić i zaczęła mm, się ranić, wbijać sobie nóż w ramię, bo miała tam tatuaż po Arlongu. No i Luffy tak przyszedł do Nami, zabronił jej się kaleczyć. No i ona już, wiecie, takim głosem bardzo z, zrezygnowanym, już tak błagająca o pomoc, mówi: Luffy, pomóż mi. A Luffy: oczywiście, że pomogę, i tak wydarł mordę. I powiedział do Sanjiego, Usoppa i Zoro: idziemy. I w tym momencie szli do Arlong Park, żeby obić mordę Arlongowi za to, że doprowadził Nami do płaczu. Ale ten, tę piękną scenę, w której idzie, będzie szło czterech, właściwie trzech kozaków, bo Usopp jest tchórzem, będzie szło trzech kozaków, żeby obić komuś mordę, zobaczymy w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, dziękuję za obejrzenie, łapka w górę, subskrypcja. Na razie, cześć!